Jednym ze skutków zakończenia II wojny światowej było stworzenie na świecie układu bipolarnego, tak zwanego dwubiegunowego, w którym jedną ze stron stały się Stany Zjednoczone, a drugą Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich. Istnienie dwóch tak odmiennych politycznie, kulturowo i obyczajowo mocarstw w jednym czasie prędzej czy później musi doprowadzić do rywalizacji. W tym przypadku rywalizacja ta trwać będzie przez następne 45 lat po wojnie i odbywać się będzie na wszystkich możliwych płaszczyznach. Zapraszam na kolejny film pod tytułem Początek zimnej wojny na kanale Lekcje Historii na YouTubie. Zaczynamy! O podziale świata na dwa bieguny usłyszeliście we wstępie. Natomiast teraz opowiem o innych skutkach, jakie poniosła ze sobą II wojna światowa. Konflikt, który trwał blisko 6 lat, to najkrwawszy okres w historii ludzkości. Szacuje się, że ofiar śmiertelnych wśród ludności cywilnej było ponad 55 do nawet 60 milionów, a dodatkowo ofiar wśród żołnierzy blisko 20 milionów, z których to tylko 5 milionów zginęło jako jeńcy wojenni. Biorąc pod uwagę fakt, że na świecie w ówczesnych czasach żyło około 2 miliardy 300 tysięcy ludzi, możemy zauważyć, jak potężne to były straty. Jednak nie wszyscy ludzie mają w sobie tyle uczuć i empatii, by widzieć w tym tragedię. I mam tutaj na myśli oczywiście dyktatora Związku Sowieckiego Józefa Stalina, który powiedział kiedyś tak.
Lepiej skrócić o głowę niewinnego, niż zawahać się podczas wojny.
Te słowa tłumaczą w pewnym sensie wszystkie jego zbrodnie na jeńcach i cywilach. Swoją drogą Stalinowi przypisuje się także inny, bardziej wymowny cytat, pasujący do tej postaci jak ulał, lecz nie ma żadnego potwierdzenia, że te słowa wypowiedział szatański dyktator. Ten cytat brzmi:
Śmierć jednego człowieka to tragedia, śmierć milionów ludzi to statystyka.
Oczywiście po drugiej nazistowskiej stronie także wódz III Rzeszy niejednokrotnie wskazywał swoje podejście do kwestii strat w ludziach, jakie przyniesie wojna. I tak miał kiedyś powiedzieć:
Jeżeli ta wojna jest przegrana, to nie jest moim zmartwieniem, że giną w niej ludzie. Nie uronię za nich jednej łzy, bo nie zasłużyli na nic lepszego.
Po ogromnej skali śmierci kolejnym tragicznym skutkiem II wojny światowej były potworne zniszczenia miast oraz infrastruktury, czyli dróg, mostów, kolei, w krajach, gdzie toczyły się działania wojenne.
Miliony ludzi utraciło majątki swojego życia. Wiele miast, takich jak na przykład Warszawa, Hiroshima, Nagasaki, Wrocław, Leningrad, Hamburg, Drezno czy Poznań, zostało zniszczone od 40 do nawet 85%. Kolejnymi skutkami są te natury społecznej. Setki tysięcy ludzi zostało inwalidami. Tysiące osób utraciło zdrowie psychiczne, przede wszystkim ci, którzy doświadczyli piekła obozów koncentracyjnych. Tysiące dzieci straciło rodziców i stało się sierotami. I na koniec całe masy ludzi zmuszonych do przesiedlenia się w zupełnie nowe dla siebie miejsce i borykanie się z problemem bezdomności. Na tle kulturowym także nie było lepiej, ponieważ zarówno niemieccy naziści, jak i radzieccy komuniści kradli na potęgę i kradli co się dało. Od dzieł sztuki, z których wiele przepadło bezpowrotnie, przez cenną biżuterię, walutę, po wszelkiego rodzaju przedmioty, które mogły mieć nawet minimalną wartość, a i tak znikały. Ciekawym przykładem jest zdjęcie sowieckiego żołnierza wbijającego flagę ZSRS w Berlinie, który na obu nadgarstkach ma prawdopodobnie skradzione zegarki. Popatrzcie. Wojna wybudza w ludziach najgorsze możliwe instynkty, a więc z tego powodu zarówno naziści, jak i komuniści posuwali się nawet do wyrywania ludziom, którzy trafiali do obozów lub łagrów, złotych zębów. Politycznymi skutkami konfliktu światowego z lat 40. XX wieku będzie definitywna utrata statusu kolonialnego mocarstwa przez takie kraje jak Francja i Wielka Brytania, a także przejęcie roli lidera światowej polityki przez układ bipolarny, a więc wspomniane już Stany Zjednoczone oraz Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich. W lipcu 1945 roku w podberlińskim Poczdamie, prawdopodobnie z tego względu, że to właśnie w tym mieście w 1933 proklamowano powstanie III Rzeszy, odbyła się już trzecia i ostatnia konferencja tzw. Wielkiej Trójki, w której skład wchodzili nowy prezydent USA Harry Truman, przywódca Związku Sowieckiego Józef Stalin oraz premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill, którego w drugiej części konferencji zastąpił jego następca Clement Attlee. Głównym celem spotkania się reprezentantów tych trzech państw, tych trzech mocarstw było podjęcie decyzji o dalszych losach pokonanych Niemiec, a także ustalenie ostatecznych kwestii podziału terytorialnego stref wpływu poszczególnych krajów. Zaczynając od sprawy niemieckiej, obradujący w Poczdamie zdecydowali, że terytoria dawnej III Rzeszy, czyli przede wszystkim Niemiec oraz Austrii, uwzględniając także stolice tych państw, zostaną podzielone na cztery strefy wpływu: amerykańską, brytyjską, francuską i sowiecką. Następnie Niemcy będą musiały wypłacić odszkodowanie za szkody i zniszczenia, jakie wyrządziły zaatakowanym państwom, czyli tak zwane reparacje wojenne.
By były one możliwe do wyegzekwowania, postanowiono także jeszcze jedną rzecz, mianowicie wprowadzić w życie zasadę 4D, jak denazyfikacja, demilitaryzacja, dekartelizacja i demokratyzacja. Tak, wiem, cztery dosyć trudne terminy, więc teraz omówię każdy z osobna. Denazyfikacja wiązała się z usunięciem z życia politycznego i publicznego wszystkich osób, którzy w jakikolwiek sposób w przeszłości mieli swój udział w systemie nazistowskim. Demilitaryzacja oznaczała pozbawienie kraju uzbrojenia i infrastruktury obronnej. No i tutaj możemy sobie przypomnieć na przykład sytuację, z jaką Niemcy już miały do czynienia po I wojnie światowej. Stało się wtedy podobnie. Dekartelizacja, czyli podzielenie na kilka niezależnych spółek karteli gospodarczych, a więc co najmniej dwóch przedsiębiorstw z tego samego sektora, działających razem po to, żeby wspólnie koordynować oraz ustalać ceny, produkcję, rynki oraz docelowych klientów. No i demokratyzacja, a więc przemiany ustrojowe, których celem jest wprowadzenie rządów ludu, czyli potocznie mówiąc systemu demokratycznego. Dalsze postanowienia dotyczące Niemiec obejmowały proces wysiedlania Niemców z terenów Czechosłowacji, Węgier i Polski. Nie pominięto też kwestii ukarania schwytanych zbrodniarzy wojennych, którzy dopuszczali się wielu przestępstw w czasie sześcioletniego konfliktu. Postanowiono, że procesy, w których Międzynarodowy Trybunał Wojskowy, powołany do życia przez Wielką Trójkę i Francję dodatkowo, podejmie decyzję w sprawach nazistów w znowu symbolicznie wybranym mieście, czyli w Norymberdze. W pierwszym procesie na 22 głównych oskarżonych 12 skazano po prawie rocznym procesie na karę śmierci. Wśród tych osób znaleźli się m.in. dowódca Luftwaffe i jeden z najbliższych ludzi Hitlera, Hermann Göring, gubernator generalnego gubernatorstwa Hans Frank oraz minister spraw zagranicznych III Rzeszy Joachim von Ribbentrop. Z wyżej wymienionej trójki Frank i Ribbentrop zostali straceni przez powieszenie w 1946 roku. Natomiast Göring uniknął wykonania wyroku, przemycając do swojej celi kapsułkę z cyjankiem, który udało mu się spożyć na kilka chwil przed egzekucją. Łącznie w 12 procesach norymberskich oskarżonych zostało ponad 180 osób odpowiedzialnych za zbrodnie wojenne popełnione w służbie III Rzeszy. Jednak to nie wszyscy, którzy na karę zasłużyli, ponieważ wielu zbrodniarzy uniknęło sprawiedliwości, uciekając w różne miejsca świata. Ale to jest temat na osobny odcinek i może kiedyś go zrobię. Teraz przejdźmy do pozostałych spraw, którymi zajęto się w czasie konferencji w Poczdamie.
Ustalono przebieg zachodnich i północnych granic Polski, ponieważ wschodnie granice wzdłuż wydzielonej linii Kurzona zostały przyjęte w lutym 1945 roku podczas konferencji w Jałcie. Oprócz tego Związek Sowiecki przejął tereny Królewca. Mówiąc dalej o skutkach II wojny światowej, należy także wspomnieć o powstaniu Organizacji Narodów Zjednoczonych, która miała być takim swego rodzaju zastępstwem dla nieskutecznej w okresie międzywojennym Ligi Narodów. ONZ z założenia miała pełnić i pełni nadal funkcję organizacji pokojowej, która zrzesza różne państwa właśnie w celu utrzymania pokoju na świecie. Konferencja założycielska rozpoczęła się 25 kwietnia 1945 roku i wzięło w niej udział 50 państw, które stały się państwami założycielskimi organizacji. Na czele ONZ stoi sekretarz generalny. Organem decyzyjnym jest Rada Bezpieczeństwa, a delegaci każdego należącego do ONZ kraju co roku biorą udział w sesjach Zgromadzenia Ogólnego ONZ. W 1948 roku ONZ uchwaliła pierwszą deklarację praw człowieka, która stanowi zbiór zasad mówiących m.in. o prawach człowieka. Ustalenia konferencji Wielkiej Trójki rozpoczęte w Teheranie przez Jałtę aż po Poczdam obejmowały kwestie dotyczące tzw. strefy wpływów. Kraje Europy Środkowo-Wschodniej, takie jak Bułgaria, Czechosłowacja, wschodnie Niemcy, Polska, Rumunia i Węgry, znalazły się w strefie sowieckiej. Co więcej, oprócz tego na ich terytoriach stacjonowały w dalszym ciągu wojska Armii Czerwonej. Zainstalowano także odpowiednie służby bezpieczeństwa, a wszystko to miało na celu pomóc w przejęciu władzy przez lokalnych komunistów, którzy pod przykrywką samodzielności podlegli byli oczywiście Stalinowi. Nie zredukowano także samego stanu liczebnego armii, co też było niepokojącym znakiem dla państw z Zachodu. Związek Sowiecki doprowadził do takiej sytuacji terytorialnej, że graniczył prawie ze wszystkimi państwami, w których wprowadzono komunizm. No taka sytuacja pozwalała na bardzo szybką interwencję zbrojną na wypadek wszelkich prób wszczęcia protestów lub wywołania powstań mających na celu obalić czerwoną władzę. Ale mimo wyszarpania z rąk aliantów tak sporych terytoriów na zachodzie od Moskwy, Stalin nie chciał się zadowalać tylko tym. Zaczął więc pomagać komunistycznym działaczom we Francji i we Włoszech. Ale co najgorsze, to rozpoczęcie tak zwanej wojny psychologicznej, która obejmowała także działalność wywiadowczą. No i tutaj przechodzimy do ciekawej kwestii. Stalin mawiał, że żeby wygrać bitwę, potrzeba setek tysięcy żołnierzy, ale żeby zwycięstwo poszło na marne, wystarczy tylko kilku szpiegów.
Wielką wartością na początku zimnej wojny była dla Stalina tak zwana Piątka z Cambridge, której członkowie zajmowali wysokie stanowiska w Ministerstwie Spraw Zagranicznych i wywiadzie Wielkiej Brytanii. No i właśnie dzięki temu mogli oni infiltrować te instytucje, a zebrane informacje przesyłać bezpośrednio na Kreml. Innym sukcesem szpiegów Stalina było zdobycie planów USA dotyczących budowy bomby atomowej, dzięki czemu w 1949 roku Związek Sowiecki miał już swoją własną bombę i rozpoczął testy. Takie postępowanie przywódcy Sowietów pozwalało wysnuwać teorię, że trzecia wojna światowa zbliża się wielkimi krokami. Po zakończeniu II wojny światowej konflikt pomiędzy USA i ZSRS nasilał się coraz bardziej. Nierzadko w rywalizacji brały udział bezpośrednio także podporządkowane pod jedną i pod drugą stronę państwa. Ten okres napięcia pomiędzy nowymi mocarstwami nazywamy zimną wojną, ze względu na fakt, że nie doszło do otwartej i bezpośredniej konfrontacji zbrojnej pomiędzy stronami, ale każda ze stron zbroiła się i szykowała na najgorsze, jednocześnie poszerzając swoje strefy wpływu na całym świecie, tak by jeszcze przeszkodzić w tym przeciwnikowi. Symbolicznym początkiem tych wydarzeń stało się przemówienie, jakie wygłosił Winston Churchill 5 marca 1946 roku w Westminster College Fulton. A brzmiało ono tak.
Od Szczecina nad Bałtykiem do Triestu nad Adriatykiem opuściła się żelazna kurtyna w poprzek kontynentu. Poza tą linią znajdują się wszystkie stolice byłych państw środkowej i wschodniej Europy. Warszawa, Praga, Wiedeń, Budapeszt, Bukareszt i Sofia. Wszystkie te sławne miasta i zamieszkująca wokół nich ludność leżą, że tak się wyrażę, w strefie radzieckiej i wszystkie w takiej czy innej formie podlegają nie tylko wpływom radzieckim, ale kontroli z Moskwy w bardzo wysokim, niekiedy rosnącym stopniu.
Jedną z osób, która była obecna podczas wygłaszanego przez Churchilla przemówienia, był prezydent USA Harry Truman, który popierał stanowisko Churchilla wobec Związku Sowieckiego. 12 marca 1947 roku Truman przedstawił Kongresowi USA swój program znany jako doktryna Trumana, w którym jasno dał znak co do zmiany polityki państw zachodnich do Związku Sowieckiego. Oświadczył wprost, że rządy komunistów zagrażają pokojowi na świecie, a zachodni świat musi zrobić wszystko, żeby to zagrożenie pokonać. Jednym z kroków, jakie w dalszej kolejności podjął Truman, było ogłoszenie w czerwcu 1947 roku amerykańskiego planu pomocy gospodarczej dla Europy, nazywanego nazwiskiem ówczesnego sekretarza stanu USA George'a Marshalla Planem Marshalla.
Pieniądze mające pomóc w odbudowie zaproponowano także państwom komunistycznym, w tym także i Polsce, ale zasada ich przyznania opierała się na ścisłej kontroli wydatków przez USA. Związek Sowiecki wymusił na krajach od siebie zależnych odrzucenie tej propozycji. W obliczu narastających sporów ze Stalinem dwa państwa Zachodu, USA i Wielka Brytania, zaczęły zgodnie popierać koncepcję, by utworzyć państwo zachodnio-niemieckie. Wtedy też Stalin nocą z 23 na 24 czerwca 1948 roku zablokował dostawy do zachodnich sektorów Berlina. Bo musicie pamiętać, że Berlin w swoim obszarze podzielony był na strefy, ale ogólnie to znajdował się na terenie wpływów Sowietów, czyli we wschodnio-niemieckiej części kraju. No i ta blokada dostaw nie odniosła jednak zamierzonego przez Stalina skutku, ponieważ państwa Zachodu dostarczały ludności cywilnej pożywienie, odzież oraz węgiel na opał cały czas, tylko że drogą powietrzną przez blisko 11 miesięcy. No i 12 maja 1949 roku Stalin, niepocieszony nieskutecznością blokady, po prostu ją zniósł. Zachodnie strefy okupacyjne zdecydowały się na przeprowadzenie demokratycznych wyborów do Bundestagu, czyli do niemieckiego parlamentu. W wyborach tych funkcję nowego kanclerza zyskał działacz chrześcijańskiej demokracji, a także poglądowy antykomunista Konrad Adenauer. We wrześniu 1949 roku za zgodą aliantów proklamowano Republikę Federalną Niemiec, której stolicę wyznaczono w mieście Bonn. No i wtedy komuniści postanowili nie zostawać dłużnymi i utworzyli w październiku tego samego roku na wschodzie kraju swoje państwo, które nazwano Niemiecką Republiką Demokratyczną, ze stolicą w Berlinie, oczywiście w jego wschodniej strefie okupacyjnej. Trzy pozostałe strefy pozostające pod zwierzchnictwem aliantów utworzyły tzw. Berlin Zachodni.
Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, tu stoi Polak co drugi chodnik, za każdym rogiem.
Przez cały okres zimnej wojny bezpieczeństwa granicy Berlina Zachodniego pilnowało kilka tysięcy żołnierzy koalicji Zachodu. W RFN-ie Amerykanie zgodzili się na remilitaryzację ze względu na potrzebę rozwoju gospodarki, ale natomiast w NRD sytuacja zaczęła wyglądać tak jak w typowym komunistycznym państwie. Czyli co? Czyli co mam na myśli? No, czyli o prawach człowieka nikt nic nie słyszał, demokracja to może była, ale w Grecji, a jeśli chodzi o kwestie ekonomiczne, no to może posłużę się starą maksymą mówiącą, że jeśli na Saharze władzę przyjęliby komuniści, no to po pewnym czasie zabrakłoby tam piasku. No ale dobra, żarty żartami, ale ludziom naprawdę nie było do śmiechu. Z tego powodu wielu próbowało uciekać do Berlina Zachodniego.
Na ten problem władza komunistyczna także znalazła rozwiązanie. No, w swoim stylu oczywiście. Mianowicie w nocy z 12 na 13 sierpnia 1961 roku oddzielono zasiekami dwie strony miasta, a następnie postawiono 155 km muru, który następnie został naszpikowany wieżami strażniczymi oraz usiany strażnikami pilnującymi cały czas, by nikt nie próbował przedostać się na zachód. W czasie budowy muru wielu ludzi próbowało ucieczki, zostawiając wszystko, co mieli po swojej wschodniej stronie. Niektórzy oddawali swoje małe dzieci do rodzin znajdujących się po drugiej stronie zasiek. Nawet niektórzy milicjanci, tutaj popatrzcie na zdjęciu, próbowali w czasie służby ratować się ucieczką na zachód, no, przed widmem komunizmu. Zaczęły się naprawdę ciężkie czasy, ale tym sposobem dotarliśmy do końca tematu początku zimnej wojny. Wiele informacji pojawiło się w tym odcinku i pamiętajcie, że przedstawiam Wam jedynie pewne urywki wielkiej całości, jaka tworzy tę historię. Teraz dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć! A teraz dla najbardziej wiernych i dociekliwych widzów na koniec ciekawostka. Przypuszczam, że wielu z Was zastanawia się, dlaczego raz mówimy Związek Sowiecki, a raz Radziecki. O co tu chodzi? No już spieszę z wyjaśnieniem. Oczywiście najbardziej właściwe jest mówienie Związek Sowiecki, ponieważ radziecki został wymyślony jako spolszczenie tego słowa nawiązujące do czasami używanego określenia kraj rad czy kraju rad. Dodatkowo chodziło także o dosyć negatywne nastawienie społeczeństwa do słowa sowiecki, stąd wspaniałomyślne władze komunistyczne w Polsce starały się zmienić w użyciu sowiecki na radziecki. Kiedyś na ten temat nagrał film profesor Miodek. Możecie go odszukać i posłuchać profesora, który z pewnością bardziej profesjonalnie wyjaśni Wam tę zależność. A teraz już naprawdę cześć!